Siemanko widzowie, dzisiaj będę y, grała z moją koleżanką w Obby w Robloxie. Zaraz wam powiem, jak się nazywa. Y, tu, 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 o, no właśnie Roblox, ale dobra. Y, będziemy grali. Koleżanka mi może powie, jak się nazywa, możesz powiedzieć?
E, no, nazywam się Celina i zapraszam na mój kanał na YouTubie.
No, nazywa się y, Celi... Y, zapomniałam ty.
C L I L dwa zero zero dziewięć L.
Celi, Celi L dwa zero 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 dziewięć L. No i teraz może powie nam Celina, jak nazywa się ta gra, bo to mi głównie chodziło.
pięć, pięć tysięcy etapów.
No, yy, dobra, ja do, właśnie do niej dołączam, widzicie? Tutaj takiego ma skina w Robloxie, jak chcecie ją dodać, to dodajcie do zaproszenia, niektórych doda, niektórych nie. Nie. Okej. Czekam, aż nam się załaduje. I powiedz nam, na jakim jesteś etapie.
No, jestem na niedużym etapie, bo jestem na tysiąc pięćset.
Oj, kochana, jestem chyba tylko na siedemset pięćdziesiąt, jeżeli nie na mniej.
No tak, ale ja bym chciała mieć, y, być już na czterysta tysięcy albo coś takiego.
No, rozumiem.
Nie, cztery tysiące, matko.
Okej. Dobra, ja idę na mój etap i już wam mówię, na jakim ja jestem. Ja jestem na sześćset dziewięćdziesiąt. Halo, o, halo. sześćset dziewięćdziesiąt i mam problem, żeby to przejść. Celina, może wejdziesz na ten etap i mi powiesz, jak mi się to, jak, y, mi, jak to się robi, bo nie mogę tego rozgryźć.
A jesteś na sześćset dziewięćdziesiąt?
Tak.
Dobra.
O, siema. No i jak to przejść? Patrzmy. Jak? Jeszcze raz pokaż. No. Aha, z kłódką to zrobiłeś? Dobra.
Tak.
Próbujemy, próbujemy. Nie musisz się wyciszać. Yy, I hop, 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 oj, oj, nie, nie, nie. Mm, hop. I hop, hop. O kurczę, <laughs> to jest ciężkie. Ej, nie musisz się wyciszać. Dobra. Moja koleżanka chyba chce się wyciszyć po prostu. Oj, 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 <laughs> nie mogę nadal tego przejść.
O nie, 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 nie. Em, dobra, najlepiej by było, jakby ona to do mnie przeszła, ale no niestety nie można tak. Du, du, du. A może tak mi będzie łatwiej. Mam nadzieję, że ją słychać ogólnie, bo gadam z nią przez telefon i nie wiem, czy będzie ją słychać. Mam nadzieję, że tak. Napiszcie w komentarzach, czy było ją słychać, jak będziecie oglądać to. Tu, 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 tu. A na którym jesteś poziomie, jeszcze raz powiedz?
Na tysiąc pięćset.
No to duży poziom, zazdroszczę ci. Ym, ogólnie ja bym pominęła ten etap, ale no niestety nie mam Robuxów już. A pominięcie etapu kosztuje aż dziewięćdziesiąt dziewiętnaście Robuxów.
A bardziej, em, no można to przejść, ale to się nie opłaca, bo e, potem są bardziej trudniejsze i nawet nie możesz tego przejść.
Hmm.
I to jest bardziej trudne od tego.
Naprawdę?
No.
O nie. Ym, dobra, czekajcie widzowie. Nie wiem, spróbuję to przejść i... No... No i zaraz do was będę dalej nagrywać. Widzowie, niestety musimy zmienić grę, bo ja sobie nie radzę. Yy, moja ja koleżanka właśnie Celina niestety ma prawie rozładowany telefon i nie może na razie gadać. Potem z nami mm, pogada. Na razie sobie pogramy Rainbow Friends, bo to jest moja ulubiona gra. I mam nadzieję, że wygramy. Ale pogramy sobie w Rainbow Friends jeden w sumie, bo dawno nie grałam. Czekajcie, bo... A, dobra. Już nic. Ym, idziemy do Rainbow Friends. Oj, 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 oj. Ej, tam nie mogę się ruszyć. Czekajcie. Hop, hop. Nagrywa się, nagrywa, okej. Okay. Ej, co ty robisz, człowieku? Dobra. I zagraj. Teraz nas będzie przenosić. Teleportowaniem jest. Ja sobie teraz chrupam chrupki. Dlatego słyszycie, że jem. Mój piesek tutaj żebra. Milka, nie wolno.
Mm. No i wezmę go chyba na rączki, bo nie chcę, żeby żebrał. I będę go trzymać po prostu, żeby nie zjadł. Ojeju! Spadł mi biedny, ojej, przepraszam. Dobra, weźmiemy sobie teraz żel. Tylko nie myślcie sobie, że jestem jakimś ym, jedzenio-słodyczowo fanem. Tylko po prostu lubię jeść te słodycze i... No i dzisiaj mam ochotę. O Jezus. Ktoś ma maskę blue. Siedem dopiero, osiem. Ej, Milka! A dobra. Spadł jej przyjemnie. Jem sobie takie żelki Haribo kwaśne spaghetti. Pierwszy raz takie widzę. Ale okej. Okej. Jest piętnaście osób. Dobra. Mm. Sorry, tak ciągle mówię okej, ale tak mam. Mm. Ojej, ale mega kwaśne. Ja lubię takie. Jest jedenaście na piętnaście. Oj, jest ostatni żel. Obym mogła być ja wyciągana przez potwora. No, nigdy nie byłam. Mam nadzieję, że nie kucam. No musiałam ten. O nie, to jest same miasteczko. Dobra, nie widzę się. No niestety. Oj, dobra. Dobra, musimy ozbierać klocki. Moje bloki spadły. Wszystko, co musisz zrobić, znaleźć się i powodzenia. Dobra, gramy. Idziemy. Zaczynamy zabawę z tym. Hop. Mam klocka. Dobra, idziemy tu.
Oj, tutaj gdzieś może być blue. Mm, więc musimy uważać. Oj. Chyba że trzeba założyć kartę, bo wszyscy zakładają. Dobra, nie trzeba jednak. Tam jest teatr. Trzeba odłożyć klocek. O, tam jest klocek. No nie, no za, nie zabieraj mi go. O, mam klocka, hihi. Dobra. Da odłożyć. Dobra. Dobra. Ja znalazłam już dwa. Co ci? Mój piesek warczy. Milka, spokój! I dobra, i tu może być jakiś klocek. Nie ma. No i myślałam, że to blue. Okej, słuchajcie, to jest part jeden. Dokończymy to za niedługo. Ja kończę grę, bo chcę trochę pogadać z tą koleżanką, a ona nie chce być za bardzo na filmie. To żegnam się z wami, pa pa!